Siema, to może być najważniejszy filmik, jaki jak do tej pory zrobiłem na tym kanale, bo w tym filmie podsumuję wyniki tego eksperymentu, który na sobie zrobiłem przez ostatnie dwa miesiące i postaram Ci się wytłumaczyć, dlaczego budowanie siły to nie jest to samo, co budowanie masy, jak się buduje masę, jak się buduje siłę i dlaczego progresywne przeładowanie ciężarem to wcale nie jest to, co powoduje wzrost mięśni, tylko jest to takie naturalne następstwo tego, że stajesz się silniejszym i tak naprawdę konieczność, jeżeli po prostu nie chcemy dodawać powtórzeń w nieskończoność. I specjalnie wypuszczam ten filmik dwudziestego trzeciego, bo dwudziestego trzeciego dwa miesiące temu dokładnie zacząłem trenować ze znacznie zwiększoną częstotliwością, bo zacząłem robić nogi dwa razy w tygodniu, a górę mojego ciała cztery razy w tygodniu. Przynajmniej na początku tak robiłem, takie były założenia, bo później musiałem trochę pozmieniać plany. Zacząłem też trenować z większą ilością serii, bo zacząłem robić od pięciu do nawet ośmiu, dziewięciu serii każdego ćwiczenia, jakie robiłem w planie i na wyższych zakresach powtórzeń, bo taki minimalny zakres, jaki zacząłem robić, to było osiem dziesięć, a na większości ćwiczeń to było od dziesięciu do dwunastu powtórzeń, a nawet więcej, tak dwanaście piętnaście, czasami piętnaście dwadzieścia. I w momencie, jak nagrywam ten filmik, to już od sześciu dni nie ćwiczę, nie robię żadnych takich stricte siłowych ćwiczeń na siłowni, chodzę tylko robię cardio jakieś mobilnościowe, jakieś lekkie skille. Robię dlatego, że musiałem zakończyć eksperyment wcześniej, bo mój układ nerwowy już po prostu nie dawał rady. Bo już było tak, że ręce mi cały czas drżały, nie miałem w ogóle siły na treningach, strasznie mi siła pospadała na wszystkich ćwiczeniach, także już stwierdziłem, że dobra, chyba, chyba osiągnęliśmy tutaj limit i trzeba to zakończyć, no bo już jakby to i tak i tak nie miałoby sensu, żebym jeszcze ten tydzień do świąt dalej trenował, bo i tak i tak żadnych jakby większych efektów już bym nie wypracował, po prostu robiłbym wszystko na darmo. Także jak chodzi o ten eksperyment, no to kilka rzeczy zrobiłem źle, źle się przygotowałem, bo raz, że nie wiedziałem jeszcze paru rzeczy związanych z tą teorią od Migana z kanału Team trzy D Alpha, bo to właśnie stamtąd wziąłem w ogóle jakby całą ideę i cały pomysł na ten eksperyment, żeby to w ogóle sprawdzić na, na samym sobie. Jedna rzecz to nie pomyślałem, żeby przed całym eksperymentem też zrobić taki tydzień albo dwa tygodnie przerwy, takiego deloada, żeby dać temu jakieś równe szanse, żebym był faktycznie wypoczęty, żeby mój układ nerwowy był zresetowany i bo nie wziąłem pod uwagę tego, że no tak naprawdę to moje ciało już było dosyć zmęczone od trenowania przez poprzednie miesiące, bo nie robiłem takiego porządnego tygodniowego deloada od wielu miesięcy przed, zanim zacząłem ten eksperyment tak naprawdę. A druga rzecz, jakiej nie przemyślałem, to nie spodziewałem się, że będą aż takie problemy z regeneracją, szczególnie jeżeli chodzi o ćwiczenia kalisteniczne, no bo jakby zacząłem ćwiczyć na większej ilości serii, większej ilości powtórzeń, ale to i tak i tak nic nie pomogło i, i tak i tak nie mogłem się zregenerować z sesji na sesję i nie mogłem robić progresu w kalistenice, a to jest to, na czym aktualnie mi najbardziej zależy, więc musiałem trochę pozmieniać plany, żeby w jakimś tam stopniu móc przynajmniej się do przodu posuwać. Zacząłem szukać rozwiązania, bo tak jak na początku robiłem dwa razy nogi i cztery razy całą górę w tygodniu, no to później przeszedłem na robienie góry w taki sposób, że najpierw robiłem ruchy tylko poziome w jednym treningu, czyli klata i plecy, a w drugim treningu robiłem ruchy pionowe, czyli barki i plecy, ale w pionie, co nie? Ale to też nie pomogło. Potem w końcu przeszedłem się z powrotem na push-pull i nogi, czyli wszystko już było tylko dwa razy w tygodniu trenowane.
Ale to i tak i tak już na tym etapie mi nie pomogło, już byłem i tak i tak ewidentnie przetrenowany. No i, i, i myślę, że można by było zrobić lepiej, no ale tak wyszło. Jeszcze inna rzecz jest taka, że założyłem czas tego eksperymentu na dwa miesiące, a ta teoria nucleus overload, czyli tego przeładowania jądrowego, głosi, że tak naprawdę zaczniesz widzieć efekty dopiero jak przestaniesz trenować, zrobisz tą przerwę minimum siedmiodniową, odpoczniesz i zresetujesz sobie układ nerwowy, mTOR, receptory androgenowe i tak dalej i znowu się uwrażliwisz na trening i wrócisz do normalnego treningu, to dopiero wtedy jakby cała ta metoda jakby uwidacznia swoje owo- owoce pracy. Więc tak naprawdę przez kolejne dwa miesiące powinniśmy obserwować, jak się moje ciało będzie zachowywało i czy rzeczywiście ten progres wystrzeli. Więc no zobaczymy. Wrócę teraz do takiego bardziej umiarkowanego mojego treningu. Nadal będę robił jakby tą moją metodą, czyli że robię cztery serie podstawowe i potem drop serię, jeżeli jest mi to potrzebne, żeby poczuć pompę, stres metaboliczny, co nie, ale nie będzie to już aż takie ekstremum, jeżeli chodzi o ilość serii, ilość powtórzeń i ilość różnych ćwiczeń, bo też teraz nie chcę jakby, tak jak ktoś mi napisał, żebym zrobił fazę siłową, to nie chcę właśnie robić tej fazy siłowej, gdzie będę robił niskie powtórzenia, bo zaraz mi ktoś napisze, o, zaczął robić niskie powtórzenia i zaczął rosnąć, o, a nie mówiłem, a nie mówiłem, no <laughs> nie, chcę właśnie zrobić tak, że nadal będę robił tak samo, żeby faktycznie zobaczyć, czy jest różnica w tej ilości jąder w komórkach mięśniowych. Nie? No, ale mimo wszystko jakby teoria się zgadza, bo jakieś tam efekty udało się wypracować, bo jestem trochę szerszy w plecach, przód też się trochę powiększył, nie jakoś znacznie, ale trochę się powiększył, nogi są większe, a nie nabrałem siły na żadnym ćwiczeniu. Wszędzie, na każdym ćwiczeniu podczas eksperymentu moja siła spadła, moje ciężary poszły w dół, nigdzie nie dodałem ciężaru na żadnym ćwiczeniu, wszędzie stałem się słabszy, a mimo tego nabrałem rozmiaru. To też są tylko dwa miesiące, nie? A ja jestem naturalny, więc efekty też są naturalne, ale tak czy siak jest lepiej niż powinno być. Waga też mi poszła do góry, bo tak jak przed eksperymentem miałem tam około osiemdziesiąt dwa kilogramy, to teraz ona się waha między od osiemdziesiąt trzy przecinek sześć do osiemdziesiąt cztery i pół, na przykład dzisiaj rano było osiemdziesiąt cztery przecinek cztery. I na pewno nie są to czyste mięśnie, ale też na pewno są to w znacznym procencie mięśnie, bo tak patrząc po tych zdjęciach, to mój poziom tkanki tłuszczowej spadł między tamtym poziomem a tym poziomem od tych wszystkich intensywnych treningów. Większa liczba powtórzeń, większa ilość serii, krótszy czas odpoczynku, także schudłem jeszcze przy okazji, a nabrałem rozmiaru. Teraz jak już jestem te sześć dni na tej przerwie, to już jakby czuję, że jest znacznie lepiej, ta regeneracja mi, mi dużo daje, także czuję, że ta siła jakby rzeczywiście poszła teraz w górę, że mam znacznie, znacznie więcej siły niż miałem podczas tego eksperymentu i, i wcześniej. Także jestem serio ciekawy jakby jak będzie po, jak wrócę do normalnego treningu, bo myślę, że będę sporo, sporo silniejszy, jak się zregeneruję. No a teraz część merytoryczna, czyli to, co udało mi się zrozumieć, dlaczego to tak działa. Więc mięśnie rosną więcej od większej ilości serii, większej ilości powtórzeń w tych seriach i większej częstotliwości z trzech powodów głównie. Po pierwsze, bo generujesz sobie w ten sposób więcej hormonów, które są odpowiedzialne za wzrost mięśni, czyli takie rzeczy jak testosteron, adrenalina, I G F jeden, H G H, Bo masz po prostu dłuższy czas pod napięciem i w ten sposób aktywujesz włókna szybkokurczliwe więcej. Bo w budowaniu mięśni głównie chodzi właśnie o tą aktywację włókien szybkokurczliwych. Ruchy wielostawowe, dodać aktywacja włókien szybkokurczliwych albo niskimi powtórzeniami z dużym obciążeniem, albo wysokimi powtórzeniami z trochę mniejszym obciążeniem, plus częstotliwość. Im częściej, tym lepiej. I te właśnie, i właśnie te wyższe zakresy powtórzeń i większe ilości serii są lepsze, dlatego że jakby mięśnie w Twoim ciele są odpowiedzią głównie na brak tlenu. Jakby ciało rozwija więcej włókien mięśniowych, dlatego żeby nigdy więcej nie dopuścić do sytuacji, gdzie danemu mięśniowi zaczyna brakować tlenu. Twoje ciało jakby nie lubi nie mieć tlenu do oddychania, więc jakby to jest adaptacja w, ty, w tym celu, jakby w tym kierunku, żeby nigdy więcej nie zabrakło ci tlenu. I to się najpewniej bierze z tego, że jakby dla jakby ludzkiego ciała do takiego trybu życia, w jakim pewnie wyewoluowaliśmy, żeby żyć, czyli w jakby grupach, co nie, to bardziej przydatne jest jakby wytrzymałość mięśniowa niż siła indywidualnej jednostki, co nie, bo jakby jesteśmy silniejsi, jak jest jak jest dużo osób, ale trochę słabszych, które pracują razem w grupie, niż jak jest jedna osoba bardzo silna, co nie? Ta jedna osoba jakby jest mniej w stanie zrobić. Więc dla naszego przetrwania bardziej się opłacało mieć ciało, które będzie w stanie robić trochę mniejszy ciężar, ale przez dłuższy czas, przez dłuż, dłuższy czas tropić jakieś zwierzę, przez dłuższy czas się wspinać, przez dłuższy czas biegać, niż zrobić ciało, które będzie w stanie przez bardzo krótki okres czasu wyprodukować bardzo jakby dużą ilość siły, co nie? Drugi powód jest taki, że trenując w ten sposób aż trzy razy więcej zachodzi ten proces, gdzie komórka satelitarna w celu naprawy danego mięśnia oddaje swoje jądro komórkowe i teraz ten, ta komórka mięśniowa ma więcej jąder, przez co jest jeszcze bardziej responsywna na wzrost. Tak naprawdę trzy razy bardziej są mięśnie trenowane w ten sposób responsywne na wzrost. Tylko pod warunkiem, że właśnie odpoczniesz i zresetujesz cały układ. I to jest właśnie duża lekcja, którą wyciągnąłem z tego całego eksperymentu, że jakby lepiej jest trenować bardzo intensywnie, ale krótsze bloki czasu, załóżmy trzy, cztery tygodnie, pięć tygodni, sześć tygodni, nawet osiem tygodni i zrobić przerwę, taką dłuższą przerwę, odpocząć, w ogóle nie ćwiczyć albo bardzo takie niskointensywne ćwiczenia i, po, i potem jakby z powrotem kolejny taki intensywny blok zrobić, bo te deloady są jednak bardzo ważne. I trzeci powód jest taki, że taki sposób treningu pozwala na większą częstotliwość treningu, bo jest mniejsze obciążenie układu nerwowego, więc możesz częściej powtarzać dany trening, przez co częściej obniżasz sobie poziom miostatyny, czyli takiego białka, które hamuje wzrost mięśni, a częściej podwyższasz sobie, pulsujesz sobie sygnały hormonów, które powodują wzrost mięśni. Tylko z tymi hormonami to jest taki caveat, że musisz robić ćwiczenia wielostawowe. Jak będziesz robił same izolacje, no to prędzej czy później spotkasz się ze ścianą, bo trzeba będzie czegoś, co jest bardziej stymulujące nerwowo, Więcej grup mięśniowych angażuje i spowoduje większy wyrzut hormonów, żebyś mógł dalej rosnąć. Można sobie właśnie zwiększyć liczbę jąder w komórkach mięśniowych, robiąc izolację, co nie? Ale nie urośniesz od tego, dopóki nie zrobisz tej przerwy, nie odpoczniesz i nie wrócisz do normalnego treningu z czymś, co będzie właśnie wielostawowe. Dla przykładu możesz sobie zwiększyć liczbę jąder w mięśniach klatki, robiąc rozpiętki na nie codziennie przez trzydzieści dni, ale nie urośniesz od tego za bardzo, może trochę. Dopiero jak wrócisz do normalnego treningu, zrobisz przerwę i zaczniesz robić wyciskanie na klatkę jakieś, albo pompki z obciążeniem, albo dipy, wtedy zaczniesz rosnąć. Teraz budowanie siły, bo siłę z kolei się buduje niskimi zakresami powtórzeń, małą ilością powtórzeń, ale z dużym obciążeniem, z dużym ciężarem, bo to głównie stymuluje układ nerwowy, a nie układ mięśniowy, a siła to jest głównie w bardzo dużym procencie adaptacja mózgu, adaptacja układu nerwowego i umiejętność lepszego zaangażowania mięśnia, która przychodzi z techniką i setkami, setkami powtórzeń. I dlatego jak zobaczysz sobie jakąś początkującą osobę na siłowni, no to bardzo szybko buduje siłę na siłowni, tak? Szybko stajesz się silniejszy na jakichś ruchach, no ale nie stajesz się tak samo szybko znacznie większy na tych ruchach, tak? Nie rośniesz w takim zastraszającym tempie, jakby się mogło wydawać. Siłę buduje się znacznie szybciej niż mięśnie, a więcej siły wcale niekoniecznie oznacza więcej mięśni. Tylko ludzie w to wierzą, bo z reguły jak ktoś jest duży, to z reguły dźwiga duże ciężary i mówi, że o, jak, jak będziesz miał w przysiadzie dwieście kilo, to będziesz miał wielkie nogi. No tak, ale to nie dlatego, że masz na tym przysiadzie założone te dwieście kilo i to dwieście kilo to jest magia, tylko dlatego, że żeby dojść do tych dwustu kilogramów na przysiadzie, to musiałeś robić trzy rzeczy. Musiałeś robić przysiady, czyli ruch wielostawowy na nogi. Musiałeś robić go często i powtarzać go na okrągło. I musiałeś aktywować włókna szybko kurczliwe w tych mięśniach nóg, bo robiłeś bardzo niskie powtórzenia z dużym ciężarem, bo chciałeś budować siłę, więc aktywowałeś wszystkie te trzy czynniki do wzrostu masy mięśniowej, ale siła wcale nie jest jednym z tych czynników. Bo jak postawiłbyś obok tego gościa, gościa, który też robi przysiady, robi je tak samo często, tyle samo razy w tygodniu, ale robi je zamiast na niskich powtórzeniach, to robi je na dużej ilości powtórzeń i dużej ilości serii, to gwarantuję Ci, że ten ziomek, mimo tego, że nie będzie tak samo silny jak ten, który dźwiga ciężko, to będzie miał większe nogi. I ostatnia rzecz, czyli po co w ogóle jest progresywne przeładowanie ciężarem, czyli po co w ogóle się dodaje ciężaru, skoro mięśnie nie rosną niby od większej ilości ciężaru. Dlatego, że jakbyś chciał w nieskończoność dodawać powtórzeń, to powyżej tych trzydziestu powtórzeń w każdej serii już jest jakby bardzo znikomy efekt, jeżeli chodzi o stymulowanie wzrostu mięśni i, włok-, i włókna wolnokurczliwe przejmują pracę zamiast też szybkokurczliwe, więc tak naprawdę budujesz bardziej już wytrzymałość niż masę mięśniową. I to jest właśnie powód, dla którego na przykład długodystansowi biegacze, maratończycy wyglądają jak gówno, jakby mają trochę tam rozwinięte łydki, ale są ogólnie bardzo mali i nie mają masy mięśniowej, a sprinterzy na sto metrów są dojebani w cholerę, co nie? Dlatego, że właśnie ci długodystansowcy mają jakby dużo tych obciążeń, owszem, ale to już jest za małe obciążenie A sprinterzy cały czas biegają tylko na sto metrów, ale biegają na maksa i non-stop aktywują te włókna szybko kurczliwe, bo cały czas starają się jakby maksymalną ilość siły wygenerować. I dlatego na siłowni dokładasz właśnie powtórzeń tylko w jakimś zakresie, no bo wiadomo, że w takim zakresie od tam sześciu do tych dwudziestu powtórzeń masz najlepszy taki stosunek wysiłku do tego, jak bardzo stymulujesz te włókna szybko kurczliwe. No i jak już jesteś w stanie wszystkie te swoje serie robocze wykonać w takim zakresie powtórzeń, jaki sobie wybrałeś, no to już dokładasz sobie ciężaru zamiast dokładać powtórzeń w nieskończoność, po to, żeby właśnie nadal, nadal nie musieć robić więcej pracy, więcej spędzać czasu na siłowni, więcej powtórzeń robić, a mieć z tego mniejsze zwroty, tylko po to, żeby cały czas taka sama liczba powtórzeń, taka sama ilość pracy, taka sama ilość czasu spędzonego na siłowni nadal powodowała to, że aktywujesz te włókna szybko kurczliwe i nadal każdy trening to będzie puls, który cię posuwa do wzrostu. No ale to jest jakby naturalne następstwo stawania się silniejszym i naturalna kolej rzeczy i samemu jakby zobaczysz z czasem, jak robisz cały czas załóżmy dziesięć podciągnięć, to po pewnym czasie jakby zaczynasz się orientować, że te dziesięć podciągnięć stało się już dla ciebie bardzo łatwe i tak naprawdę już nie jesteś od tego zmęczony, co nie? Ale to nie jest tak, że, że musisz z treningu na trening bić rekordy siłowe, żeby rosnąć i, i na każdym treningu musisz dołożyć więcej o powtórzenie, musisz dołożyć więcej ciężaru, bo inaczej nie urośniesz. Nie, to nie jest prawda. Na przykładu, na przykład weźmy sobie osobę, która w ogóle jakby nie trenowała do tej pory i możemy kazać tej osobie nosić dwa wiadra, w którym każdy, każda waży po dwadzieścia kilo i załóżmy, że ma chodzić codziennie ten sam dystans, załóżmy jeden kilometr, co nie? No i czy po jednym dniu odnoszenia tych wiader urośnie cokolwiek? No, no nie, zobaczysz, jakby nie będzie żadnej różnicy, co nie? Natomiast czy po stu dniach chodzenia ten sam dystans z taki, takimi samymi wiadrami, taki sam ciężar, obydwa wiadra nadal dwadzieścia kilogramów, czy po stu dniach robienia tego staniesz się większy? Najpewniej tak, przedramiona ci trochę urosną, tutaj kaptury ci trochę urosną, plecy ci trochę urosną, może nawet biceps, triceps też trochę ci urośnie, co nie? Nie dodałeś ciężaru, nie zwiększyłeś dystansu, nie robiłeś niczego więcej, po prostu powtarzałeś ten sam bodziec przez dłuższą ilość czasu, więcej razy. Dlatego właśnie częstotliwość w treningu ma znaczenie. Tylko wiadomo, że po tych stu dniach albo i nawet po pięćdziesięciu, sześćdziesięciu dniach twoje ciało już raczej się zaadaptowało do wszystkiego, co te dwa wiadra po dwadzieścia kilogramów na jeden kilo, kilometr miały dla niego do zaoferowania. Jakbyś chciał dalej rosnąć, to musiałbyś albo zwiększyć dystans, który chodzisz, czyli zamiast jeden kilometr to teraz zacząć chodzić dwa kilometry, albo trzy, albo pięć kilometrów, co nie? Tylko wiadomo, że w pewnym momencie jakby to też ma właśnie coraz mniejszy zwrot, bo w pewnym momencie bardziej trenujesz wytrzymałość niż dajesz sygnał dla mięśni, bo jakby to przestanie być wymagające dla tych mięśni, ta, ta sama jakby waga wiader, co nie?
Albo możesz dodać cięższe wiadra i nosić ten sam dystans, ale z cięższymi wiadrami. No i to jest właśnie po to jest progresywne przeładowanie ciężarem, po to się dodaje ciężaru na siłowni, żeby po prostu nie musieć robić więcej i dłużej, ale żeby robić tyle samo, a żeby nadal jakby to stymulowało wzrost, czyli aktywowało włókna szybko kurczliwe. No, także na dzisiaj ode mnie to tyle. Wesołych świąt. Jeszcze będzie na pewno dużo okazji, żeby o tym pogadać i Wam potłumaczyć na, na przykładach, ale mam nadzieję, że ten filmik dużo Ci rozjaśnił w głowie, jeżeli chodzi o jakby to, czym w ogóle jest budowanie mięśni i dlaczego to tak jest. Wiem, że ja się na pewno dużo dowiedziałem przez ten eksperyment i mi to dużo pomoże w rozwijaniu się dalej. Jakbyś chciał mi pomóc rozwijać moją misję i ten kanał, to weź napisz mi jakiś komentarz pod spodem, może być cokolwiek, wiadomo, klasycznie. Chodzi tylko o to, żeby więcej osób mogło zobaczyć ten filmik. Jak masz jakiegoś znajomego, któremu przydałoby się zobaczyć ten filmik, to weź mu udostępnij, powiedz mu o, o wujku Bartku. Jakbyś szukał dla siebie programu na nowy rok i chciałbyś popróbować ćwiczyć na moich, no to możesz się sobie obczaić na kompania szostek kropka p l, może Ci się spodobają i będziesz chciał sobie sprawić prezent pod choinkę. Subuj kanał, jak jeszcze nie subujesz, bo to też mi pomaga i widzimy się w następnym. Trzymaj się.